Szanowni Państwo, otwieram siedemnastą nadzwyczajną sesję Rady Miejskiej Węgrowa. Witam Wysoką Radę, witam burmistrza miasta Węgrowa pana Pawła Marchelę, witam panią wiceburmistrz Halinę Ulińską, witam panią skarbnik Annę Kalic- Agnieszkę Kądzielę-Biernat, przepraszam, witam panią sekretarz, e, panią Annę Kalickę, witam pana e, mecenasa, pana Stanisława Ciecierę, witam naczelników wydziałów, witam mieszkańców, którzy przyszli na naszą dzisiejszą nadzwyczajną sesję, witam przedstawicieli mediów. Dzisiejsza sesja została zwołana na wniosek burmistrza miasta Węgrowa, pana Pawła Marcheli. Pozwólcie Państwo, że odczytam wniosek. Węgrów dnia drugiego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku pani Zofia Paczulska, przewodnicząca Rady Miejskiej Węgrowa. Na podstawie paragrafu dwudziestego piątego punkt dziesięć Statutu Miasta Węgrowa, uchwalonego uchwałą numer dziewięć łamane przez sześćdziesiąt dwa przez dwa tysiące trzy Rady Miejskiej Węgrowa z dnia dwudziestego siódmego czerwca dwa tysiące trzeciego roku, składam wniosek o zwołanie nadzwyczajnej sesji Rady Miejskiej Węgrowa na dzień piątego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku o godzinie dziesiątej w sali konferencyjnej Urzędu Miejskiego w Węgrowie z następującym porządkiem obrad. jeden. Otwarcie sesji. dwa. Stwierdzenie kworum i uchwalenie porządku obrad. trzy. Podjęcie stanowiska w sprawie realizacji umowy przebudowa ulicy Słonecznej w Węgrowie na odcinku od kilometra siedemset czwarty metr do granicy pasa drogowego ulicy Strefowej. I punkt cztery. Zamknięcie sesji. Powodem zwołania sesji jest potrzeba zajęcia stanowiska Rady Miejskiej Węgrowa w sprawie realizacji umowy pod nazwą Przebudowa ulicy Słonecznej w Węgrowie na odcinku od kilometra siedemset czwarty metr do granicy pasa drogowego ulicy Strefowej i przyjęcia dofinansowania od samorządu województwa mazowieckiego w kwocie sześćset tysięcy złotych w ramach instrumentu wsparcia zadań ważnych dla równomiernego rozwoju województwa mazowieckiego. Umowa z województwem mazowieckim numer czterdzieści dziewięć łamane przez U M W M łamane przez zero siedem dwa tysiące dziewiętnaście łamane przez R F łamane przez R F I Z F łamane przez D P. Podpisane burmistrz Paweł Marchela. Taki wniosek wpłynął drugiego grudnia od pana burmistrza. Prośba o zwołanie sesji. Czy pan burmistrz może chciałby jeszcze coś tutaj dodać?
Pani Przewodnicząca, Wysoka Rado, Szanowni Państwo, nie wiem, jak gdyby mogę się odnieść już w kwestii do, do jeżeli Państwo przyjmą porządek, to jak gdyby no, jest taka potrzeba, więc jeżeli Państwo przyjmą ten porządek, to ja wtedy odniosę się do powodów wyjaśnienia okoliczności.
Bo, bo dzisiaj w tym wniosku, tak jak czytam, chodzi o potrzebę zajęcia stanowiska Rady Miejskiej w sprawie realizacji umowy pod nazwą Przebudowa ulicy Słonecznej w Węgrowie i przyjęcia dofinansowania. Ale wydaje mi się, że jeśli chodzi o, o to przyjęcie dofinansowania, to my już podjęliśmy to uchwałą z dnia dwudziestego piątego czerwca dwa tysiące dziewiętnastego roku w sprawie wprowadzenia zmian w budżecie miasta w dwa tysiące dziewiętnastym roku. I tam w tych zmianach w budżecie przyjęliśmy dotację w kwocie sześciuset tysięcy z przeznaczeniem na przebudowę ulicy Słonecznej w Węgrowie na odcinku od kilometra siedemset czwarty metr do granicy pasa drogowego ulicy Strefowej. I też w wydatkach określiliśmy, yy, przeznaczyliśmy milion złotych na właśnie dokładnie to samo zadanie, czyli przebudowa ulicy Słonecznej w Węgrowie na odcinku od kilometra siedemset czwarty metr do granicy pasa drogowego ulicy Strefowej. Więc tak naprawdę, jak czytam to z wniosku, to wydaje mi się, że jest to powtórzenie tego, nad czym Rada już podjęła uchwałę i nad czym debatowała. Bardzo proszę.
Okay, to, to może wyjaśnię przed. Szanowni Państwo, powodem złożenia mojego wniosku były przemyślenia i dyskusja na ostatniej sesji zwyczajnej, kiedy Państwo mieli tą świadomość, kiedy ja Państwu sygnalizowałem sytuację związaną z tym, że przetarg ulicy Słonecznej, przetarg na budowę ulicy Słonecznej z dofinansowaniem Urzędu Marszałkowskiego w kwocie sześciuset tysięcy i czterystu tysięcy z budżetu miasta po prostu poszedł, przepraszam kolokwialnie, taniej. I kiedy w ramach właśnie uzyskanych oszczędności chciałem pozostawić tą dotację z Urzędu Marszałkowskiego, stąd jak gdyby też cała korespondencja, którą Państwo prosili, Państwo otrzymali. Mam nadzieję, że wszyscy otrzymali tą korespondencję, która jak gdyby pokazuje cały cykl działań, zamierzeń związanych z procedurą nazwę przebudowy ulicy Słonecznej. No i tam w moim wniosku do pana marszałka zasygnalizowałem W ramach uzyskanych oszczędności potrzebę za akceptacją uzyskania, pozostawienia tej kwoty dotacji na przebudowę fragmentu ulicy, która dzisiaj nazywa się ulicą Księżycową, jest ślepą ulicą, częścią integralną ulicy Słonecznej. W związku z tym, że na ostatniej sesji pojawiły się głosy spośród Państwa radnych, które mi dały naprawdę takie poczucie, e, może powiem, niezadowolenia to nie, ale takiego pewnego niezrozumienia e, mojej decyzji. Stąd ja w świetle znajomości e, funkcjonowania samorządu, przez trzy kadencje byłem radnym, postanowiłem wstrzymać się z podpisaniem umowy z wykonawcą, chcąc uzyskać akceptację, chcąc uzyskać decyzję Państwa radnych, czy ja mam tą kwotę dofinansowania wykorzystać w tym rejonie w ramach zgody i akceptacji pana marszałka jako realizacji całej, nazwijmy, tej strefy ulicy Słonecznej, czytaj w tym momencie budowy ulicy Księżycowej, czy też nie. Ja nie podpisałem umowy, bo miałem takie poczucie, że państwo radni nie do końca z tą moją wizją, wizją gospodarności, zachowania pieniędzy z dotacji e, się zgadzają, a że nie chcę wychodzić poza gdzieś w tym momencie szereg, być może moim jak gdyby błędem było przekonanie, że tutaj gospodarność i idea pozostawienia tych pieniędzy do finansowania, które podkreślę jeszcze raz, mogliśmy zostawić tylko w tym rejonie, nie mogliśmy ich przeznaczyć gdzie indziej, albo zwrócić do pana marszałka. Stąd ta moja decyzja, żeby wykonać ulicę Księżycową, która dawała gwarancję, że w kwocie się zmieścimy, żadnych złotówek dodatkowych nie będziemy dokładali. Wszystkie kwestie gruntów są tam zrealizowane i stąd ta decyzja o tym, żeby skierować to pod obrady Wysokiej Rady, żebym ja otrzymał taką akceptację albo brak akceptacji. Ja uszanuję Państwa decyzję, po to też ta moja prośba, ja chciałem, apelowałem o, o sesję, żeby ona odbyła się w trybie takim trochę niestatutowym we wtorek. No tutaj z różnych przyczyn nie mogliśmy w tym dniu się spotkać, stąd dzisiejszy dzień i, i te materiały i ta potrzeba jak gdyby sesji i uzyskania od Państwa akceptacji, bo ja umowy żadnej jeszcze nie podpisałem, nie, nie chcąc jak gdyby tutaj mieć z tyłu głowy poczucia, że Państwo radni się nie zgadzają, żeby gospodarnie zachować te środki w tym rejonie. Jeżeli decyzja Rady będzie, żeby nie robić tego fragmentu, to ja ten fragment dotacji, który nam z oszczędności został, oczywiście zwrócę do Pana Marszałka.
Bardzo dziękuję. Proszę tutaj, jeszcze nie ma dyskusji.
Jeszcze można. W kwestii No więc w kwestii formalnej chciałam powiedzieć, że my w tej chwili tę dyskusję przełóżmy do punktu trzeciego, bo a w tej chwili jesteśmy...
Jeszcze nie ma dyskusji. Tak. Tutaj nie ma dyskusji, tylko to było pytanie do pana burmistrza.
No ale wniosek pani przewodnicząca przyjęła od burmistrza, zwołała na dzisiejszą, na dzisiejszy dzień sesję i przyjmujmy wniosek, projekt posiedzenia dzisiejszego i procedujmy go zgodnie z tym, co zostało złożone, bo tak to...
W tym momencie dyskusja była między mną a panem burmistrzem dotycząca celowości zwołania, natomiast nie merytorycznie, nie meritum sprawy. Celowości zwołania. Bo tutaj ja miałam wątpliwości o to, o czym dzisiaj mamy mówić, ponieważ samą ulicę Słoneczną i wszelkie prace, które miały być wykonane w ramach umowy przebudowa ulicy Słonecznej w Węgrowie na odcinku od siedemset czwartego metra do granicy pasa drogowego ulicy Strefowej, to myśmy to już przyjęli w dwudziestego piątego czerwca dwa tysiące dziewiętnastego roku, kiedy przeznaczyliśmy na to środki.
Ale to wszystko do trzeciego punktu. Pani Przewodnicząca, ale jeszcze raz powtarzam, przyjmijmy porządek dzisiejszego posiedzenia i będziemy o tym dyskutować, bo tak to y, wybiegamy, że tak powiem, przed szereg. To, że tę dyskusję oczywiście możemy nadal prowadzić, ale w punkcie trzecim przyjętego porządku dzisiaj obrad, bo tak to nie po kolei jest.
Szanowni Państwo, ja bym poprosiła o spokój i, i raczej przyjmijmy zasadę, że to przewodniczący udziela głosu. Przechodzimy do punktu drugiego, czyli do stwierdzenia kworum i uchwalenia porządku obrad. Stwierdzam, że na podstawie listy obecności, że na sesję przybyło dwunastu radnych, w związku z czym podejmowane uchwały będą miały moc prawną. Państwo radni otrzymali wraz z zaproszeniem porządek obrad. Zresztą czytałam też ten porządek w przytoczonym wniosku pana burmistrza. Czy są jakieś uwagi do porządku? Czy są uwagi do porządku obrad? Nie widzę. A zatem przechodzimy... Tak?
Znaczy, ja jeszcze, jeżeli można, chciałam się ustosunkować do kwestii, którą przed chwileczką podniosła tu pani przewodnicząca, a mianowicie do samego wniosku, że wniosek dotyczy przebudowy ulicy Słonecznej w Węgrowie.
Bardzo proszę.
Natomiast skoro mamy się ustosunkować do sprawy wprowadzenia dodatkowych funduszy na ulicę Księżycową, to moim zdaniem we wniosku powinno być zawarcie takiego w punkcie trzecim stanowiska w sprawie realizacji przebudowy ulicy Księżycowej w Węgrowie na określonym odcinku. To jest moja uwaga.
Dziękuję bardzo. A zatem przystąp-, przystąpmy do głosowania nad porządkiem obrad. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem porządku obrad?
Pięć osób. Kto jest przeciw? Siedem osób. Kto się wstrzymał? Nie widzę. A zatem porządek dzisiejszej sesji nie został przegłosowany. W związku z tym w tej formie sesja nie może być dalej prowadzona. Bardzo proszę, panie burmistrzu.
Szanowni Państwo, Pani Przewodnicząca, no jest mi bardzo przykro, że tak się stało, bo w takiej sytuacji ja tej umowy podpisać nie będę mógł. No i nie podpiszę, bo to zadeklarowałem. Z prostej przyczyny, którą wyjaśniłem. No, jest mi niezmiernie przykro, bo będę musiał zwrócić pozostałą kwotę dofinansowania, która została z oszczędności. Ponad sto pięćdziesiąt tysięcy złotych. No i szkoda, no bo była szansa zrealizować coś przy wsparciu funduszy z zewnątrz. No niestety nie udało się Państwa tutaj mobilizować.
A ja jeszcze się
No i mieszkańców mogę tylko przeprosić. No.
Uchwałę dotyczącą ulicy Słonecznej już podjęliśmy. Natomiast tutaj nie, nie ma mowy o ulicy Księżycowej w tym stanowisku.
Tak.
Szanowni Państwo, proszę bardzo, chociaż tu już właściwie dyskusji nie ma, ale proszę.
Przepraszam, ja chciałbym jeszcze zabrać głos. Arytmetyka jest nieubłagana. Państwo możecie zrobić w zasadzie wszystko. Możecie przegłosować, macie większość w Radzie. Ja wiem, że Państwo czujecie się urażeni tym, że... O co tu chodzi tak naprawdę? Chodzi o to, że zostanie zrobiona inwestycja. Chwała za to burmistrzowi, że po prostu pokusił się, zadziałał bardzo szybko, prężnie zadziałał i te pieniądze tak naprawdę będą, wydawałoby się, że będą po prostu kierowane na bardzo słuszną sprawę. Niestety Państwo to odrzuciliście. Ja wiem, chodzi głównie, chodzi głównie, Państwo, Pani Przewodnicząca, proszę pozwolić mi skończyć, Pani się za chwileczkę odniesie do tego.
Nie, my nic nie odrzuciliśmy. Tu prostuję, nic nie odrzuciliśmy.
E, rozumiem, że Państwo macie większość w Radzie, możecie czuć się tak naprawdę pominięci, urażeni tym, że e, w zasadzie inwestycje, które w Węgrowie się odbywają, bez Państwa zgody. Natomiast proszę, żebyście z takiego partykularnego interesu zeszli własnego i skupili się tak naprawdę i wzięli pod uwagę mieszkańców, którzy tutaj dzisiaj przyszli, e, poświęcili swój czas. Tutaj jest grupa około dziesięciu mieszkańców ulicy Księżycowej, którzy mm, przyszli, e, bo myśleliśmy, że może nam zaufać, zbudować coś bardzo wartościowego. Państwo nawet nie poddaliście pod, pod dyskusję, e, pomijając bardzo ważną rolę tych mieszkańców.
Panie burmistrzu, mogę jeszcze chwilę? Ja dlaczego pan burmistrz mógłby wytłumaczyć, dlaczego to się tak nazywa, ten punkt, tak, a nie inaczej?
Ale w tym momencie otwieramy dyskusję.
Niech pan burmistrz wytłumaczy, bo niektórzy nie rozumieją, dlaczego to jest w
Jeszcze raz. Uchwałę w sprawie ulicy Słonecznej.
Pani przewodnicząca prowadzi.
trzecim punkcie to samo. No, pan też tak robi, to i ja nie muszę.
Ja nic nie robię.
Tylko czekam.
Uchwałę tej treści podjęliśmy.
Uchwałę treści dotyczącej ulicy Słonecznej podjęliśmy w czerwcu i wtedy przeznaczyliśmy środki. W związku z tym dwa razy nie możemy przyjmować tych samych pieniędzy.
O tym portalu, o umowę. Bo to jest jedna umowa. To nie może być tak inaczej napisane, bo tak się umowa nazywa.
Czy ja mam, ja mam jedno pytanie porządkujące.
No to tak, to jest niejasne dla ciebie?
Bo tak jak pan burmistrz powiedział, w czwartek na sesji pojawiło się wiele, wiele pytań i wiele wątpliwości w związku z tym. Ale na sesji nie padło jakby otwarcie, że my musimy ustosunkować się do tego, czy pan może to zrobić, czy nie. Więc ja mam takie pytanie. Co się zmieniło od czwartku, że my jednak musimy podjąć decyzję, czy pan może to zrobić, czy nie? I pytanie jeszcze jedno. Czy dzisiejsza sesja zwołana jest na podstawie tego, że tak obowiązuje nas prawo, że jednak od czwartku zmieniło się coś i my musimy wydać opinię na ten temat? Czy głosujemy to tylko po to, żeby pan miał spokojną głowę? Bo jakby to nie padło dzisiaj.
Panie Przewodniczący, niech Pani powie, dlaczego się punkt tak Pani nie podoba i niech burmistrz wytłumaczy, dlaczego to się tak nazywa, no.
Pan burmistrz.
Ale już pan burmistrz tłumaczył, bo ja już o to pytałam i pan
Pani burmistrz.
Nie, chyba nie, nie, chyba nie tak, żeby wszyscy zrozumieli.
burmistrz już tłumaczył.
Może, może ja inaczej jeszcze przetłumaczę. Bo ja zrozumiałam, a reszta nie może.
Może oddajmy panu burmistrzowi, żeby się ustosunkował do pana Macieja
Tak bardzo prosto może.
E, bardzo proszę, panie burmistrzu.
Robaka.
Najpierw odpowiadając, Pani Przewodnicząca, Wysoka Rado, drodzy mieszkańcy, e, najpierw odpowiadając na pytanie pani radnej Iwony Rybuzy, bo tak się nazywa zadanie, przebudowa ulicy Słonecznej. No i sama nazwa zadania się nie zmieniła. Pan marszałek zaakceptował po naszych pismach włączenie ulicy Księżycowej w strukturę i tu nie ma kwestii rozmowy, czy to ulica Księżycowa, czy Jaśminowa, jakakolwiek inna. To uznane zostało jako zadanie. Odpowiadając na pytanie pana radnego Macieja Robaka, który też na sesji sygnalizował, że nie jest przeciw budowie ulicy, ja z państwa rozważań na sesji zbudowałem sobie wizerunek, którego wcześniej nie widziałem. Liczyłem, że państwo powiedzą, burmistrz dobry gospodarz, znalazł dofinansowanie, to co żeśmy przeznaczyli w tym rejonie, brawo, niech tam zostanie. Natomiast na sesji zbudował mi się wizerunek, że oto robię jakąś rzecz przeciwko Radzie. Że byłem radnym przez trzy kadencje, to zadałem Państwu pytanie, po to ta sesja, po to to zwołanie sesji. Ja chciałem we wtorek rano, żeby móc z wykonawcą podpisać umowę, żeby ten człowiek mógł ludziom ulicę zrobić. To dlatego też był mój pęd, żeby można było zrealizować do świąt tą inwestycję i zostawić pieniądze.
Każda godzina się liczy.
I, i tu się nic nie zmieniło, panie radny, żebym ja miał spokojną głowę.
Się minuty liczą.
Ja tylko chcę mieć poczucie, że państwo i ja patrzycie w tym samym kierunku. Są pieniądze z zewnątrz, możemy je tu wydatkować, ok. Ale jak zobaczyłem, że państwo z jakiegoś powodu Widzą jakieś moje niewłaściwe działanie, to ja się wstrzymałem z podpisaniem tej umowy, licząc, że Państwo przyjmą jakieś argumenty, porozmawiamy na ten temat merytorycznie i podejmiemy decyzję, bo my będziemy takich decyzji przez te jeszcze cztery lata prawdopodobnie podejmowali ileś. Ja za chwilę będę otrzymywał kolejne dofinansowania i ja będę też liczył na Państwa akceptację, bo, bo jest to element naszej współpracy. Ja nie patrzę, czy to, co Państwu sygnalizowałem, pozwolę sobie to powtórzyć. Przepraszam mieszkańców ulicy Słonecznej i Księżycowej. To była ostatnia ulica, którą widziałem w dofinansowaniu w projektach, które były. Bo wiedziałem, że to będzie się odbijało, bo ja tam mieszkam. Jak otworzyła się furtka i był to ostatni projekt, który był gotowy, to z niego skorzystałem. I powtarzam po raz enty, mieszkańcy nie powinni czuć się winni z tego powodu, że burmistrz tam mieszka i być dyskryminowani, bo burmistrz mieszka w tym rejonie. To równie dobrze każdy mieszkaniec Węgrowa powinien mieć do nas pretensje, bo my decydujemy o sprawach Węgrowa. Także tu wyjaśniam te dwie kwestie. Ta zadania nazywa się przebudowa ulicy Słonecznej, rozszerzona za zgodą pana marszałka tamtej kwoty o to, żeby zrobić ten fragment, który ma już swoją nazwę, bo żaden inny tam się nie mieścił, nie był prawnie regularny. No i... A tu chciałem mieć Państwa poczucie, że Państwo rozumiecie moje intencje i działamy w jednym kierunku w ramach tego rozwoju kierunku.
Jeśli pani przewodnicząca Węgrowa, to znaczy, że y, mieszkańców
No i ta kwota na wykonanie nawet o złotówkę nie będzie, nie byłaby ruszona. Stało się inaczej. Jest mi niezmiernie przykro, to jeszcze raz zasygnalizuję. No i, i tyle. No.
Panie burmistrzu, ale przecież my cały czas o tym mówimy, że przecież my to zadanie już podjęliśmy uchwałą i wyraziliśmy na to zgodę, więc jakby nie ma potrzeby, żeby nas pytał pan raz jeszcze o to, czy o naszą opinię, bo my już ją wyraziliśmy dwudziestego piątego czerwca, kiedy zagłosowaliśmy za przyznaniem pieniędzy na realizację tego zadania. I tutaj z naszej strony nic się nie zmieniło. My przeznaczyliśmy środki z naszego budżetu miasta w kwocie czterystu tysięcy plus sześćset tysięcy dofinansowania, które tą samą uchwałą przyjęliśmy dwudziestego piątego czerwca. I z naszej strony, naszej kompetencji, kompetencji Rady właśnie jest to, żeby, żeby dysponować budżetem. I myśmy tym budżetem zadysponowali. Myśmy te środki przeznaczyli na realizację tego zadania. Więc tutaj chyba nie ma powodu, zadanie się, nazwa zadania się nie zmieniła, więc nie ma powodu, żebyśmy tutaj musieli coś dodatkowego robić. To już jest władza jakby wykonawcza.
To po co pani podpisała dzisiejszą tą zachowanie sesji?
No, pan burmistrz, pan burmistrz wniosek złożył i miał takie prawo. Dlaczego ja miałam autorytarnie powiedzieć, że nie, że mi się to nie podoba? Chciałam to poddać państwa ocenie i państwa dyskusji.
Proszę tutaj panowie.
Bo, szanowni państwo, no, y, ustrój, w którym, y, w którym się poruszamy, w którym żyjemy, to jednak jest demokracja i nie ma rządów autorytarnych. Ani burmistrza, ani przewodniczącego rady. Mamy demokrację. I po to jest zwoływana sesja, na wniosek oczywiście pana burmistrza, ja ją zwołuję, żebyście państwo mogli tutaj podejmować decyzję. Dlaczego ja mam?
Ale w tej umowie się coś zmieniło.
Ale ja bym prosiła o podnoszenie ręki, bo tak to nam się zaczyna, zaczyna nam się...
No, no mówię, że w tej umowie się coś zmieniło i doszła ulica nazwa Księżycowej, więc chyba to jest oczywiste, no.
Pan Maciek był pierwszy.
Ja tylko w formalnej kwestii.
Bardzo proszę, pan mecenas.
Przepraszam, proszę Państwa, Pani Przewodnicząca, no tak. Rozpoczęliśmy sesję, nie uchwalamy porządek, to trzeba ją zamknąć, a dyskusja niech się toczy, że tak powiem, no nie. To już poza, poza sesją.
Poza sesją, tak jest.
No.
Bardzo dziękuję państwu za przybycie. Zamykam, e, zamykam dzisiejszą sesję, szesnastą nadzwyczajną sesję Rady Miejskiej Węgrowa. Dziękuję państwu za przybycie.
No nie ma.